Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poradnikowym dedykowanym początkującym biegaczom oraz ambitnym amatorom, którzy chcą być coraz lepsi w bieganiu oraz osobom, które tak jak ja trenują hybrydowo, czyli łączą trening siłowy z treningiem biegowym i chcą zacząć trenować bieganie i poprawiać swoją wytrzymałość. W tym odcinku poruszę temat aż trzech, trzech treningów biegowych, bardzo ważnych jednostek, które będą poprawiać Waszą szybkość, technikę biegu i wiele innych elementów, które y, będziecie mogli wpleść w Wasz obecny plan treningowy. Są bardzo istotne, niezależnie od poziomu zaawansowania, dlatego szczególnie polecam słuchać tego filmu od początku do końca. Te trzy bardzo podobne do siebie akcenty mimo wszystko troszkę się od siebie różnią, natomiast ja stworzyłem spójną definicję, która powinna opisać Wam, czym tak naprawdę są przebieżki, rytmy i powtórzenia. Przebieżki, rytmy, powtórzenia to krótkie odcinki pokonywane w szybkim tempie, przygotowujące mięśnie oraz system nerwowy do szybkiego biegania. Koordynacja mięśniowo-nerwowa. To odmiany interwałów szybkościowych wykorzystywane między innymi w rozgrzewce, schłodzeniu oraz pracy nad techniką biegu. I nie przedłużając, od razu przejdźmy sobie do korzyści wykorzystywania tych trzech elementów treningowych. Po pierwsze, rozgrzewają mięśnie i aktywują układ nerwowy przed mocniejszym treningiem, na przykład interwałowym, podbiegami lub biegiem progowym. Właśnie, ich elementem, w szczególności mówię tutaj o przebieżkach, jest aktywowanie naszych mięśni, jest danie pierwszego bodźca, który nie będzie zbyt obciążający i sprawi, że w późniejszej, dłuższej jednostce treningowej będziemy w stanie pokonywać ten dystans efektywniej i przede wszystkim nie złapiemy kontuzji. Od razu dodam, że cała rozgrzewka, która powinna pojawić się przed mocniejszymi akcentami, przed tak zwanym specyficznym treningiem, jest troszkę bardziej złożona. Dodanie na przykład przebieżek przed interwałami bądź też przed biegiem progowym to świetny pomysł, ale nie zapomnijmy też o kilku innych ćwiczeniach, o których w przyszłości opowiem na tym kanale. Po drugie, wzmacniają siłę mięśni i nie tylko, potrzebną do szybkiego biegania. Jeśli chcecie szybko biegać, to musicie mieć odpowiednio silne mięśnie. Można to zrobić na siłowni, ale nie przekłada się to jeden do jeden, jeśli chodzi o szybkie bieganie. No bo mówiąc w skrócie, jak chcesz dużo wyciskać na ławce płaskiej, to musisz robić odpowiednio dużo i mądrze trenować wyciskanie. I tak samo jest z bieganiem. Nie da się szybko biegać bez odpowiednich akcentów i treningu, który będzie przygotowywał cię do szybkiego biegania. Więc musisz po prostu szybko biegać. I właśnie w tym przypadku mamy pierwszy akcent, najmniej wymagający, który sprawi, że wasze mięśnie i układ nerwowy dostanie pierwszy sygnał do tego, żeby stać się silniejszym na większych prędkościach. Po trzecie, poprawiają technikę biegu. Jako jeden z wielu elementów poprawiają koordynację nerwowo-mięśniową. Przebieżki, rytmy i powtórzenia to tak naprawdę trening na dosyć krótkich odcinkach, w których dajemy z siebie jakiś wysiłek. No i jak sobie możecie wyobrazić, bardzo często jest tak, że gdy biegniemy szybciej, nasza technika biegu, nasza sylwetka wygląda inaczej, często dużo lepiej niż podczas spokojnego, wolnego biegu.
To sprawdza się praktycznie u każdego. Jak zobaczymy sobie na ulicy biegnącego amatora biegania, często możemy wytknąć mu, że źle ląduje, bo ląduje na pięcie. Jego y, głowa jest pochylona w dół, jego sylwetka nie jest, powiedzmy, naturalnie wyprostowana. Słabo pracuje ramionami, krzywo stawia stopy. Natomiast jeżeli zaczynamy przyspieszać i biegniemy znacznie szybciej niż spokojnym biegiem konwersacyjnym, ta technika biegu, ułożenie ciała całkowicie się zmienia. No i w tym momencie, gdy regularnie korzystamy z tych szybkich odcinków, nasze ciało powoli zaczyna uczyć się, jak ustawić to nasze ciało do biegu. Nie przekłada się to może jeden do jeden, bo żeby pracować nad techniką biegu, potrzebne jest dużo więcej elementów niż same szybkie odcinki, ale jest to jeden z elementów pracy nad techniką biegu. A po czwarte, organizm zaczyna adaptować się do danej prędkości. No i tutaj trochę się powtórzę, jeżeli chcemy szybko biegać, musimy szybko biegać. W skrócie. I musimy nasze ciało nauczyć szybkiego biegania poprzez dawanie mu bodźców. No i właśnie, krótkie odcinki w formie przebieżki lub na przykład rytmy będą uczyć naszego ciała, dawać mu pierwszy sygnał: chłopie, tak się właśnie, albo dziewczyno, tak się właśnie szybko biega, tak to wygląda, tak to się czuje. Właśnie taki jest szybki bieg. Jeżeli nie zasmakujemy szybkiego biegu, ciężko nam będzie później na zawodach, na przykład szybkich dystansach, takich jak pięć kilometrów czy jedna mila, osiągnąć i utrzymać daną prędkość. Dlatego też wprowadzenie takich elementów treningowych bardzo Wam pomoże. To teraz opiszmy sobie wszystkie te treningi, czyli jak wyglądają przebieżki, rytmy, a jak powtórzenia. Zacznijmy od przebieżek. Gdzie, po co, jak i ile. To na początku przebieżki wykonujemy po biegu spokojnym lub przed mocnym treningiem jako element rozgrzewki i po dowolnej, płaskiej i twardej nawierzchni, aczkolwiek po miękkiej też da radę to zrobić. Mówiąc w skrócie, wychodzimy sobie na trening trzydziesto-, czterdziesto-, czterdziestopięciominutowy. Jest to trening spokojny, tlenowy. I co robimy po takim treningu? Przebieżki, czyli wychodzimy sobie na przykład na kilka powtórzeń, yy, przyspieszeń w odpowiednim czasie przerwy, o czym za chwilkę powiem. Wykonujemy je w celu rozgrzania mięśni, jeżeli to mocny trening, układu nerwowego lub utrzymania i zwiększenia siły biegowej. No i tutaj właśnie utrzymanie i zwiększenie siły biegowej to będzie przede wszystkim wpływać w momencie, gdy połączymy te przebieżki ze spokojnym biegiem. Bo odwalimy swoją robotę, zrobimy ten bieg tlenowy, zrobimy te kilometry, a zaraz po tym pójdziemy na te pięć, siedem, osiem powtórzeń, w których damy z siebie osiemdziesiąt procent możliwości i tam będziemy zwiększać swoje możliwości siłowe.
No i właśnie, odcinki sto dwieście metrów dzielone na pięć do dziesięciu powtórzeń, biegniemy na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent naszych możliwości, odpoczywamy między nimi trzydzieści sześćdziesiąt sekund. pięć razy sto metrów, między tym trzydzieści sześćdziesiąt sekund, tyle. Nie biegniemy na sto procent, właśnie, nie biegniemy na sto procent, biegniemy na takie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. U początkującego biegacza będzie to tempo pięć minut na kilometr. U średnio zaawansowanego poniżej czterech minut na kilometr. U super mocnych biegaczy trzy piętnaście na przykład na, na kilometr. Każdy będzie biegł swoim tempem, nie patrzymy kompletnie na to, ważne, że ma być szybko i tyle, nie na maksa. To teraz powiedzmy sobie, czym są rytmy. Rytmy wykonujemy po biegu spokojnym lub jako element treningu specyficznego, nawet w środku treningu. Robimy je na bieżni lekkoatletycznej lub po płaskiej, twardej nawierzchni i mamy tutaj dokładnie wymierzoną odległość. Można to wykonać, a nawet fajnie by było to wykonać na bieżni lekkoatletycznej, gdzie mamy na przykład odcinek pięćdziesiąt sto metrów wyznaczony. Fajnie by było wykonać to naprawdę po równej, twardej nawierzchni, nie po lesie, nie po miękkim. No, miękka będzie bieżnia, ale tutaj przede wszystkim chodzi o to, żeby było płasko, żadnych podbiegów, żadnych górek, żadnych dziur w międzyczasie. To ma być wyznaczony jeden odcinek. Wykonujemy je w celu poprawy techniki i ekonomiki biegu. I rytmy tak naprawdę to jest ten właśnie docelowy środek, w którym trenujemy naszą technikę. I sama nazwa wskazuje, rytm, rytmy wiążą się z tym, że powinniśmy zwracać uwagę nie tylko na nasze ustawienie, czyli na przykład patrzymy się do przodu, sylwetka wyprostowana, pracujemy równo ramionami i pracujemy równo nogami, czyli ruch kolana, dwugłowego, unoszenie stopy, wahadło. Zwracamy uwagę po prostu na to, żeby to był ładny bieg i żeby ten bieg był w odpowiednim rytmie, żeby ilość kroków, żebyśmy słyszeli, jak biegniemy, mówiąc w skrócie. A więc skupiamy się na tym, że klepiemy kroki w dużej prędkości i co istotne, ta prędkość jest nieco większa niż w przebieżkach. Dla potwierdzenia mamy odcinki od pięćdziesięciu do dwustu metrów maksymalnie. Początkującym polecam odcinki pięćdziesiąt sto metrów, dzielone na dziesięć dwadzieścia powtórzeń, nawet do dziewięćdziesięciu procent prędkości maksymalnej. Jeżeli jesteście amatorami biegowymi, dopiero zaczynacie, biegacie, nie wiem, rok, dwa lata, to będą wasze pierwsze plany biegowe, jakie sobie stworzycie, to polecam robić to na krótkich odcinkach pięćdziesięciu do stu metrów. Jeżeli zrobicie zbyt długi odcinek rytmów, zmęczycie się i wasza technika zacznie się psuć. Tutaj chodzi o to, żeby zrobić dużo tych powtórzeń rytmów, żeby ich tam naklepać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia w krótszych odcinkach i żeby to każde podejście, każdej serii powtórzenia, żeby wyglądało tak samo, żebyście czuli technikę biegu i żebyście biegali po prostu ładnie, technicznie i poprawnie.
Wiadomo, tak jak już powiedziałem, technika biegu to jest złożona sprawa i technikę biegu robi się nie tylko na bieżni lekkoatletycznej, ale też na siłowni i też w domu, korzystając z ćwiczeń siłowych i rozciągania. Na koniec zostały tak zwane powtórzenia i to będzie najtrudniejszy element treningowy, z którego mało kto z Was skorzysta, ale omówmy go sobie. Na wstępie dodam, że powtórzenia zostały omówione w książce Jacka Danielsa Bieganie metodą Danielsa, jednak zostały moim zdaniem źle przetłumaczone, ponieważ w książce mamy powtórzenia, po angielsku repetitions, wpisane jako rytmy. I to się nie do końca pokrywa, bo rytmy w naszym, powiedzmy w polskiej szkole biegania to jest co innego niż to, co jest tutaj opisane. Zacznijmy od tego, że traktujemy je jako trening bazowy. Poprzedzamy biegiem spokojnym jako element rozgrzewki. Wykonujemy na bieżni lekkoatletycznej lub po płaskiej, twardej nawierzchni i mamy dokładnie wymierzoną odległość. Mamy więc bardzo podobne założenia jak w rytmach. Następnie są wykorzystywane w celu budowy wytrzymałości specyficznej, ekonomiki biegu i uzyskania odpowiedniej prędkości. Tłumacząc to na prostszy język, po pierwsze, znowu ćwiczymy technikę biegu, po drugie, musimy nauczyć nasze ciało biegać coraz szybciej, a więc wykorzystujemy powtórzenia, powtórzenia do tego, jak mm, porównajmy to z siłownią. Żeby być coraz silniejszym, robimy zwykle mniejszą objętość, większą intensywność, co nie? Chociaż w bieganiu musimy dodać tą objętość, ale połączoną z intensywnością i z odpowiednimi długimi przerwami, by się zregenerować. Jeżeli ktoś chce zbudować siłę na przykład w wyciskaniu, robi mniej powtórzeń i robi dłuższe przerwy. I tak samo jest w bieganiu. Jeżeli chce-, jeżeli chcemy zbudować większą prędkość, musimy zrobić więcej powtórzeń, bardzo mocnych, większą intensywność, ale podzielić to na dłuższe przerwy odpoczyn-, wypoczynkowe. Mamy tutaj odcinki do maks sześciuset metrów, dzielone na sześć dwanaście powtórzeń. Biegamy na prędkości dziewięćdziesiąt pięć do stu procent maksymalnej prędkości lub więcej. No, jest to tempo zawodów lub szybsze i mamy długie przerwy regeneracyjne od dwóch do czterech minut. Odcinki sześćset metrów to jest maksimum, a nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zacząć wasze powtórzenie od dwustu metrów, biegnąc je naprawdę na maksa lub nawet szybciej niż na maksa, by uczyć wasze ciało bardzo szybkiego biegania i przekraczania waszych granic. Jednak po tym przekrocze-, przekroczeniu granicy musimy odpowiednio długo odpocząć. Oznacza to, że nie jest to forma interwału. Tutaj nie ćwiczymy naszego V O dwa max w takim przełożeniu jeden do jeden jak w interwałach. Tutaj ćwiczymy, y, wykorzystanie naszego ciała, naszych mięśni do wygenerowania jak największej mocy, prędkości podczas biegu i musimy odpowiednio długo odpocząć, żeby w kolejnym powtórzeniu znowu dać z siebie sto do stu pięciu procent żeby po prostu biegać coraz szybciej. Teraz bardzo ważna kwestia, opowiem Wam, gdzie i kiedy w planie treningowym powinny pojawić się te trzy metody treningowe. Zacznijmy sobie od przebieżki. One powinny pojawić się podczas budowy bazy aerobowej jeden dwa razy w tygodniu po krótszych biegach spokojnych. Gdy budujemy naszą bazę tlenową, gdy mamy ten powiedzmy ośmio-dwunastotygodniowy okres budowy po prostu bazy aerobowej, wtedy dodajemy przebieżki. Najlepiej jeden dwa razy w tygodniu po jakichś krótszych biegach, nie po tym najdłuższym long runie. I dzięki temu utrzymujemy przynajmniej nasze prędkości i siłę mięśniową, bo zdaję sobie sprawę, że jeżeli ktoś będzie cały czas klepał po płaskim, na wolnym tempie i powiedzmy po tych dwóch, trzech miesiącach będzie chciał wrócić do szybszego biegania, przygotowywać się do zawodów, to sam poczuje, że straci tą siłę, którą miał w nogach i po prostu stanie się wolniejszy. Dlatego przebieżki są fantastyczną metodą, którą możemy dodać do właśnie tej bazy aerobowej, nie psując sobie tego efektu budowania bazy, a właśnie podtrzymując fajnie nasze możliwości szybkiego biegania. Rytmy natomiast dodajemy podczas fazy wstępnej budowania formy do sezonu biegowego jeden dwa razy w tygodniu, zarówno po biegu spokojnym, jak i treningu specyficznym, to jest biegu z narastającą prędkością czy biegu tempowym. Jeszcze nie omawiałem na kanale tego, jak sobie podzielić powiedzmy rok na etapy. Wiemy, wszyscy wiemy, że mamy budowę bazy, a co jest po budowie bazy? Wszyscy już by chcieli od razu szybko biegać, a fajnie by było dać sobie dwa trzy miesiące takiego wstępu do sezonu, nie zaczynać od razu od najmocniejszych treningów, tylko wybrać takie treningi biegowe, które sprawią, że wasza forma będzie rosnąć, ale z momentu, kiedy jesteście na małej intensywności i dużej objętości, żeby nie wskoczyć od razu na maksymalną intensywność, bo szybko złapiecie kontuzję albo szybko się przemęczycie. I tutaj właśnie pojawiają się rytmy. Rytmy świetnie można dodać sobie do treningów specyficznych, które będą się w fazie budowania wstępnej formy pojawiać i mogą towarzyszyć właśnie biegom z narastającą prędkością, zabawa, zabawom biegowym, y, mogą towarzyszyć biegom spokojnym i wielu innym treningom, nawet treningom progowym. Powtórzenia natomiast dodajemy podczas fazy budowania szybkości. Jeden raz w tygodniu, pewnie jacyś zawodowcy dają dwa razy w tygodniu. U osób startujących w zawodach na pięć do dziesięć kilometrów jako oddzielna jednostka treningowa z fazą wstępną i wyci- wyciszenia w postaci biegu spokojnego. A więc powtórzenia, które już określiłem na początku jako takim najtrudniejszym, najbardziej zaawansowanym treningiem, robimy dopiero w momencie, kiedy w naszym planie treningowym jesteśmy w fazie tego budowania szybkości. Czyli jest to, można powiedzieć, taka hmm, ostatnia sześcio-, ośmio-, dziesięciotygodniowa faza, w której dopiero pojawiają się interwały, dopiero właśnie pojawiają się powtórzenia, dopiero pojawia się najszybsze, najbardziej hardkorowe bieganie i wtedy jesteśmy już, można powiedzieć, w takim sezonie, startujemy sobie czasem w zawodach na pięć do dziesięć kilometrów, tam dajemy z siebie sto procent i takie treningi, właśnie jak powtórzenia, sprawiają, że jesteśmy w stanie biegać szybciej, oczywiście połączone z innymi treningami biegowymi, no bo nie ma magicznej pigułki, nie zrobicie jednego treningu, który nagle sprawi, że będziecie mistrzem świata i z prędkości cztery zero wskoczycie na trzy trzydzieści po jednym treningu. I tak oto przedstawiają się przebieżki, rytmy i powtórzenia. Mam nadzieję, że wykorzystacie je w swoich treningach, w szczególności rytmy i przebieżki, bo powtórzenia moim zdaniem są na tyle trudne do zrobienia, że tutaj oddałbym się w ręce trenera biegowego i niech on zaplanuje, kiedy one miałyby się w planie pojawić. Poza tym przebieżki i rytmy sami możecie sobie wdrożyć i po prostu poprawiać swoją technikę biegu, siłę mięśniową i stawać się coraz szybszymi. Ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek, sporo się dzisiaj nagadałem. Jeżeli Wam się podobał, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny i widzimy się za tydzień. A, i w ogóle to wesołych świąt wielkanocnych. Cześć!